Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was po raz kolejny w grze Stanley Parable. No i co, słuchajcie, wszyscy jednogłośnie zaspamili mi komentarze, że jest jakieś zakończenie, gdy będziemy tutaj się bugowali na biurku, jakoś wyskoczymy przez okno, czy coś takiego.
All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
Ale dobra, powolutku. Niech narrator się wygada, narrator się wygadał. Ja wam tylko powiem, że łapka w górę bardzo mile widziana, bardzo fajnie, jakbyście w tym momencie teraz strzelili łapkę w górę pod tym filmem. No i jeśli znacie jakieś jeszcze zakończenia, to napiszcie koniecznie w komentarzu, bo ja tak już jakby skończyły mi się wszystkie możliwości, więc spróbujmy
No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers.
się to jakoś zbugować. Podobno tutaj, może tutaj. W tym pomieszczeniu? O którym wy pomieszczeniu mówiliście, że można się... O! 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 Okej. Tutaj. A, prawie. Hop. Okej. Co teraz? W którą stronę? Jestem na biurku. Jak to mam teraz? Może to jakoś... Po tym biurku? Po tym biurku? Nie. Tylko to krzesło pozwala na wejście. To jak ja mam to... Okej. Słuchajcie, z 5 minut się tutaj męczę, nie wiem, jak ja mam to zrobić. Znaczy, tutaj mogę wejść, ale gdzie dalej? Tutaj... W tą? Nie. Nawet nie wiem teraz, jak tutaj z powrotem. Dobra, jestem. I czy teraz? Tu? Otóż, moi drodzy, właśnie minęło 20 minut, odkąd rozpocząłem odcinek. Próbowałem tutaj wejść, próbowałem zgliczować i tak dalej. I zapomniałem o jednej rzeczy, słuchajcie, minęło już ile? 3 odcinki ze Stanley Parable, a ja teraz się ogarnąłem, że jak nacisnę Ctrl, to mogę kucnąć. <laughs> Więc trzeba tutaj po prostu wejść i chyba kucnąć w tym miejscu, tak? Tak! To było najgorsze możliwe, najgorsza możliwa opcja. Dobra, możemy wyjść poza okno, to jest najważniejsze. I
At first, Stanley assumed he'd broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along.
najpierw Stanley pomyślał, że zepsuł mapę, ale dzięki narratorowi zrozumiał, że to wszystko od początku było częścią gry. Wtedy pochwalił grę za wnikliwe i dowcipne zarazem uwagi na temat struktury gier wideo oraz za analizę tropów stylistycznych.
He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz, gościu.
So, now that you're here, what do you think?
Więc skoro już tu jesteś, co o tym myślisz?
Isn't this a fun and unique place to be?
Czyż nie jest to fajne i wyjątkowe miejsce?
Why don't we take a minute just to drink it all in?
Zatrzymajmy się na chwilę, żeby się tym podelektować. No dobra, ja już skończyłem, a ty?
Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet?
Masz już dość tej farsy? Tak czy nie? To może dajmy na razie tak, a potem dajmy nie, ok? Albo nie, najpierw dajmy nie, a potem dajmy tak.
Ah, then in that case we'll continue.
Ach, w takim razie będziemy kontynuować.
But now, here comes the real question.
Ale tu pojawia się prawdziwe pytanie.
What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop?
Co by się stało, gdybyś powiedział mi, że chcesz to zatrzymać?
Do you think it would have been particularly different?
Myślisz, że coś by to zmieniło?
Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer?
A może wziąłbym ten sam pomysł, ale z grubsza go sparafrazował, żeby dopasować do twojej odpowiedzi?
Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place.
Być może nigdy byś nawet o tym nie pomyślał, gdybym nie poruszył tej kwestii.
Oh, now think about it.
Och, no pomyśl, warto ci teraz restartować grę i wracać tu, tylko po to, żeby sprawdzić drugą opcję?
Would it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option?
Ten cały żart jest najwyraźniej czasochłonny.
Clearly, this whole gag takes some time.
A co jeśli druga opcja zawiera jeszcze więcej czasu?
What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all the narration?
Ile czasu poświęcisz, żeby tylko usłyszeć wszystkie dialogi?
Oh, and this is rich. Perhaps you just played the other option, and now you've come to see what happens in this one.
Albo, to ci dopiero myśl, może już sprawdziłeś tamtą opcję i wróciłeś tu, żeby zobaczyć to, co się stanie teraz.
So, what do you think?
No i co myślisz? Która jest lepsza?
Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option.
Wyobraź to sobie, gdybyś wybrał kontynuuj w swoim pierwszym podejściu, jak bardzo by cię kusiło, gdybyś nie wiedział, co kryje bramka numer 2. Naprawdę jesteś szczęściarzem.
Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not.
Albo i nie, jeśli druga opcja okaże się mierna, w sumie jeśli tego słuchasz, to z zasady jesteś pechowcem.
In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Well now, I've brought up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever.
No, skoro już wypromowałem opcję drugą, przestanę ci w końcu gadać i pozwolę ci zdecydować, czy chcesz tu wrócić i kontynuować grę, czy może wolisz siedzieć bezczynnie po wsze czasy. Siemka.
Cheers.
Czy teraz mógłbym... Czy teraz coś by się stało, gdybym teraz stał i nic nie robił? Czy powinienem restartować? Chyba zrestartuję, wiecie? Zrestartuję i wybierzemy yes, bo jestem bardzo ciekawy, co dzięki temu nam tutaj się pojawi? Halo! A... Przepraszam? Tam był mój pokój, do którego chciałem wejść. Tam był mój pokój, przepraszam.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Ale ja chciałem wybrać opcję yes. Czy mogę? Jeszcze raz? Halo? O, uff. Już się zacząłem martwić.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
Już się zacząłem martwić.
Stanley decided to go to the meeting room.
Ech.
Perhaps he had simply missed a memo.
Pyk. Pyk.
No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers.
Przechodzimy. Okej, niech się narrator zamknie, to jest najważniejsze, proszę bardzo. I schodzimy na dół. Uwaga, uwaga.
At first, Stanley assumed he'd broken the map until he heard...
Opcja yes. Poproszę o opcję yes. Dobra, czyli klikamy yes.
Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want, like right now.
Nie wiem, jak to delikatnie ująć, ale mógłbyś kliknąć klawisz Escape i zresetować grę w każdym momencie, na przykład teraz.
You could have done it just then.
Możesz to zrobić teraz.
Now would also be an appropriate time to quit.
Teraz też jest dobry moment, żeby wyjść.
Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate.
W każdej chwili każda jest odpowiednia. Podoba mi się ten twój konflikt wewnętrzny, który sprawia, że nie potrafisz zrobić tego, czego pragniesz.
I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game.
Uruchomić gry ponownie. Ale nie chcę uruchamiać gry ponownie.
So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain.
Więc żeby było śmieszniej, spróbuję ci to jeszcze bardziej uprzykrzyć i zobaczymy, jak długo uda ci się wytrzymać.
There once was a man named Stanley, who people considered so manly.
Nie.
But the truth must be told, he was not very old and was quite particularly gangly. What Stanley liked most was buttons.
To mi się podoba, nie wiem. Jak on chce mi uprzykrzyć życie, śpiewając piosenkę?
He pushed them like some kind of glutton. He did it all day in a meaningful way, but his brain had long ceased to function. Which is why he is in this parable and lives an existence quite terrible. And if you are not strong and keep playing along, you too will become quite unbearable. Yeah. You too will become quite unbearable.
Bardzo mi się podobało. Doskonała piosenka. Doskonała muzyka, ale to jest chyba wszystko, wiecie? Czy coś tu się jeszcze stanie? Czy będzie po prostu muzyczka leciała? Chyba będzie po prostu muzyczka grała. No to co? Moi drodzy, rozpoczynamy grę ponownie. Wygrał nasz narrator. To tyle, jeśli chodzi o chyba to zakończenie. Chyba że tam coś jeszcze było,
All of his co-workers were gone.
a ja coś po prostu pominąłem.
What could it mean?
W razie czego zrobimy to jeszcze raz któregoś innego dnia.
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
A póki co, słuchajcie, ja bym zrobił coś takiego, co zaproponowała jedna z osób, aby pójść w prawe drzwi, czyli do tego pokoju...
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door, and this was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well.
Dokładnie. Do tego pokoju socjalnego, czy jak to się nazywał. Tak, pokój socjalny. I potem jakby wrócić z powrotem na dobrą ścieżkę i tam będzie jakaś winda.
Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it.
Więc jestem bardzo ciekawy, czy ta winda na pewno tam będzie.
Ah, yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room.
Warto było iść okrężną drogą. Dobrze, dobrze. Piękny, nieskazitelny pokój.
Stanley simply stood here, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left.
Lecz Stanley, chcąc wrócić na szlak, wszedł w pierwsze otwarte drzwi po lewej. Okej, w takim razie wchodzimy w pierwsze otwarte drzwi po lewej.
And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track.
Aha! Tam wracamy na szlak, ale tu mamy windę. Tego nie zauważyłem, muszę wam powiedzieć wcześniej, więc trzeba przetestować. Co się teraz stanie? Stanie się ładowanie. O, to jakaś musi być porządna mapa.
But Stanley didn't want to go back to the office.
Uwaga. A Stanley nie chciał wracać do biura.
He wanted to wander about and get even further off track.
Wolał się błąkać i jeszcze bardziej zboczyć z drogi. Więc teraz, żeby wrócić, musiał iść...
So now in order to get back, he needed to go,
Stąd iść... W lewo?
From here it's, Left.
Okej. To ja chcę pójść... A, ja chcę przejść dalej. Halo. No dobra, czyli musimy tylko iść w lewo. No dobra. Czy coś tu jeszcze...
Oh, no.
O nie!
No, it's to the right, my mistake.
Nie, nie, nie. Prawo. Okej, dobra, Nie, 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 nie prawo.
No, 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 not the right.
Dlaczego powiedziałem w prawo?
Why would I have ever said it was to the right?
Co ja sobie myślałem?
What was I thinking? It's clearly...
Czyli gdzie?
Oh, dear, would you hold on for a minute?
Ewidentnie trzeba... O mamciu, poczekasz chwilę?
Now, let's see. We went down, right, left, down, left, right.
Narrator się zgubił.
Yep, okay, yes. I've got it now.
Ta opowieść zdecydowanie definitywnie prowadzi tędy.
This story is absolutely, definitely this way.
Okej. Dobra. Dosyć dziwna trasa, ale dobra, idziemy. W dół i... O. Czy...
No, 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 no.
Nie, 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 to nie tak miało być.
This isn't right at all.
Nie powinno się jeszcze tu być.
You're not supposed to be here yet.
To wszystko spoiler.
This is all a spoiler.
Szybko, Stanley, zamknij oczy.
Quick, Stanley, close your eyes. Okay. We just have to get back to, Who am I kidding?
Teraz tylko musimy wrócić do... Kogo ja chcę szukać już po ptokach.
It's rubbish now. The whole story completely unusable.
Cała opowieść jest teraz bezużyteczna.
How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning.
Może teraz zamiast starać się ratować ten nonsens, zaczniemy grę od początku i może tym razem może nie zboczymy tak bardzo z drogi, co?
And this time, suppose we don't wander so far off track, hmm? Okay, from the top.
No to od początku. To tyle? Myślałem, że będzie coś więcej.
All of his co-workers were gone.
<laughs>
What could it mean? When Stanley... Wait, wait, what? No, I restarted.
Co?
I swear I definitely restarted the game over, completely fresh.
Nie, przecież zrestartowałem. Przysięgam, że zaczęliśmy od początku, od nowa. Wszystko powinno być...
Everything should be... Oh, did something change? Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors?
Zmieniłeś coś, kiedy byliśmy w tamtej sali z monitorami?
Did you move the story somewhere or...
Skierowałeś opowieść na inne tory, czy...
Hold on. Why am I asking you?
Czekaj, czemu ja cię w ogóle o to pytam?
I'm the one who wrote the story.
To ja napisałem tę opowieść.
It was right here just a minute ago.
Była tu jeszcze przed chwilą.
I know for sure that it's here somewhere.
Wiem na pewno, że musi gdzieś tu być.
Okay, then. It's an adventure.
Dobrze więc, ku przygodzie. Chodź, Stanley, i znajdźmy tą opowieść.
Come, Stanley. Let's find the story.
Czy mogę się zgliczować przez to? Nie mogę. To może tutaj? A... Halo? Gdzie ja powinienem iść teraz? Czemu on mi daje tyle otwartych drzwi? Ja nie chcę mieć takiego... Ja nie chcę mieć takiej wolności. <laughs> Narratorze, pomóż! O, tu jest w ogóle jakiś taki dziwny zygzak. A...
I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on.
Ja to powiem, to jest najgorsza przygoda, jaką kiedykolwiek przeżyłem.
I can promise you there definitely was a story here before.
Mogę ci obiecać, że zdecydowanie była tu kiedyś jakaś opowieść.
Do we need to restart the game again?
Czy my powinniśmy ponownie uruchomić grę? Wątpię, że zrobimy jakikolwiek postęp tak ciągle zaczynając od początku.
Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again. It's got to be better than this.
Aha. Wróciliśmy tutaj.
Okay, let's give it a shot. Why not?
A to już? Nie dał mi się nawet nachodzić.
No ale dobra, poczekajcie.
All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room.
<laughs> Bo zanim nasz narrator mi przerwał, chciałem wam powiedzieć, że idziemy na zakończenie, to takie pierwsze zakończenie z ratowaniem.
Perhaps he had simply missed a memo. Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong.
Dobra, jest jeszcze gorzej, może źle pamiętam, możliwe, że opowieść wróciła tam, skąd właśnie wyszliśmy.
It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything?
Okej. <laughs> Może wrócimy, żeby zobaczyć, czy coś pominęliśmy? Pominęliśmy coś? A, halo? Ja nie chcę psuć tej gry, ja chcę przejść dalej.
Aha! I knew we'd missed something.
Aha, wiedziałem, że coś przeoczyliśmy.
The story.
Opowieść nadchodzi.
Here it comes.
Czy to jest...
No, wait, never mind.
Nie, czekaj, nieważne, to nie nasza opowieść.
Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps.
Dobra, chodźmy w drugą stronę. Prześledzimy nasze kroki. <laughs> Okej. No dobra.
Now this, well, I'll be honest, I don't recognize this place at all.
Teraz to przyznam się, że nie rozpoznaję tego miejsca. Czy to jest nasza opowieść?
Is this the story? I don't think so. I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building.
Chyba nie, nie pamiętam dokładnie, ale wydawało mi się, że nasza opowieść miała miejsce w biurowcu, czyż nie?
Is that correct?
Pamiętasz, Stanley?
Do you remember, Stanley? Well, do you know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this?
Wiesz co, skoro całkiem zapomniałem, co mieliśmy robić, co myślisz o tym?
You win!
Wygrałeś! Gratulacje! Wiem, jak ciężko na to pracowałeś, ale się opłaciło.
Congratulations! I know you put in a lot of hard work, and it really paid off, so good job.
Świetna robota. To tyle?
Oh, no.
O, nie, nie, nie jest mi z tym dobrze.
I don't feel right about this at all.
Obaj wiemy, że wcale nie zapłacamy się tą wygraną.
We both know you didn't put in any actual work for that win.
Niektórzy wygrywają sprawiedliwie, ale to nie jest jedna z tych sytuacji.
Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay, I'm getting weirded out by whatever this place is.
Dobra, zaczynam świrować przez to miejsce.
I don't care what might happen this time.
Nieważne, co się teraz stanie, restartujemy.
I have to restart.
Nie, ja wygrałem przecież. Przecież wygrałem. The Stanley Parable Adventure Line.
All right, I've got a solution. This time, to make sure we don't get lost, I've employed the help of the Stanley Parable Adventure Line.
W porządku, mam rozwiązanie. Tym razem, aby upewnić się, że się nie zgubimy, posłużymy się linią fabuły przy powieści o Stanleyu.
Just follow the line.
Po prostu idź wzdłuż linii TM.
How simple is that?
Wiecie, wszystko co jest TM to jest taka marka, takie wiecie, linia. To nie jest linia, to jest linia. No dobrze, idziemy ścieżką przygody Stanleya. Tędy? Czemu tędy? Halo?
You see, the line knows where the story is.
To... Widzisz? Linia!
It's over in this direction.
Wie, gdzie jest nasza opowieść. W tym kierunku.
Onward, Stanley, to destiny.
Naprzód, Stanley, ku przeznaczeniu.
Though, here's a thought.
Tylko taka myśl, gdziekolwiek dotrzemy, czy to jest właśnie nasze przeznaczenie?
Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there?
Nawet jeśli nie będzie tam żadnej opowieści?
Or to put it another way, is the story of no destination still a story?
Albo innymi słowy, czy opowieść bez celu to nadal opowieść?
Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into Being via the very manifestation of the nature of life itself.
Czy to, że poruszamy się naprzód, wymusza...
Okay, Stanley, I need to follow this train of thought for a minute. Just stick with me. Now, we can both agree that the nature of existence is in fact a byproduct of one's subjective experience of that existence, right?
Ta linia trochę zaczyna dziwnie... Czy możemy tam? Nie, tam nie możemy. Możemy się zgodzić, że charakter naszego jest ja, łe, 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 łe. Wiecie co?
Okay, now if my experience of your existence rests inside of your subjective experience of this office, is this office in fact the skeleton of my own relative experiential mental subjective construct?
Ja może nie będę go słuchał, tylko skupię się na...
Whoa, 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 whoa. Hang on.
Czy ta...
That got a bit weird back there.
<laughs> Czy ta linia w ogóle...
I'd like to apologize.
Czy ta linia jest pijana?
Sure where I was going with all that. You know what?
To po prostu...
I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood.
To pijany, po prostu po wojaku normalnie ta linia. A... Co tu się dzieje? <laughs> Pomocy! Mój mózg eksploduje. Co tu się dzieje?
Cut the music. Go back and look at that fern.
Czekaj, muzyka stop. Wróć i spójrz na tę paproć. Jaką paproć? Tu?
Stanley, this fern will be very important later in the story.
Stanley, ta paproć okaże się bardzo ważna później. Upewnij się, że przeanalizowałeś ją dogłębnie, zapamiętałeś każdy szczegół.
Make sure you study it closely and remember it carefully.
Nie chciałbyś czegoś przegapić.
You won't want to miss anything.
A ta paproć? W sensie, że... Mam ją zapamiętać, czy... Okej. Dobra, zapamiętałem paproć. Tylko te linie takie trochę są nadal dziwne, więc ja nie wiem, czy...
Wait, what? We're back at the office?
Czekaj, wróciliśmy do biura?
No, no, no.
Czy linia wie, że szukamy przypowieści o Stanleyu, prawda?
Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story?
Nasza opowieść to się...
Is any of this ringing a bell?
Coś się przypomina? Czy my tu byliśmy już? Nie. Aha. Okej.
Oh, no, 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 not again.
O nie, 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 tylko nie to.
Line, how could you have done this to us?
Jak linia mogła nam to zrobić?
And after we trusted you, after everything we've been through, you...
I to po tym, jak jej zaufaliśmy. Po tym wszystkim, co razem przeszliśmy.
Oh, I can't take this anymore. To hell with it.
Ty... O, nie mogę tak dłużej.
Restart.
Restart. I co dalej? Nadal mamy linię? Linio, czy...
You know what, Stanley?
Wiesz co, Stanley?
I say forget the adventure line.
Zapomnijmy o linii.
What's it ever done for us?
Czy kiedykolwiek zrobiła coś dla nas?
We're intelligent people, right?
Jesteśmy inteligentnymi ludźmi, czyż nie?
Why can't we make up our own story?
Dlaczego nie wymyślimy własnej opowieści?
Something exciting, daring, mysterious.
Czegoś ekscytującego, brawurowego, tajemniczego.
Oh, this all sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know.
Na pewno damy radę. Może po prostu przejdziemy się...
How about this direction?
A bo ja wiem, może w tym kierunku? W którym? A, w tym kierunku, dobra. <laughs> No to idziemy. Idziemy, zwiedzamy.
Now, yes, this is exciting.
Teraz. Tak, jest jakżeż to ekscytujące.
Just me and Stanley forging a new path, a new story.
Tylko ja i Stanley, idący nową ścieżką, tworzący nową historię.
Well, it could be anything.
Możemy wszystko.
What do you want our story to be?
O czym ma być nasza opowieść?
Go wild. Use your imagination.
Zaszalej, użyj wyobraźni.
Whatever it might be, Stanley, I'm ready for it.
Cokolwiek wymyślisz, Stanley, jestem gotów. To nasza opowieść będzie o...
Oh, no, not you again.
O nie.
Stanley, I'd also like to veto the line from having any role in our awesome new story.
Znowu ty! Stanley, ja się absolutnie nie zgadzam na udział linii w naszej niesamowitej przygodzie.
No lines or monitor rooms. Just don't acknowledge it, and we should be fine.
Przygodzie. Zero linii! Nie zwracaj na to uwagi i wszystko powinno być okej. No dobra, nie zwracamy uwagi na pijaną linię. Linia jest zdecydowanie pijana. Zdecydowanie po spożyciu dużych ilości napojów wyskokowych. <laughs> Co teraz? Halo.
Ah, a choice.
A, wybór! Możemy podjąć decyzję.
We get to make a decision.
Od tej pory opowieść jest pod naszą kontrolą.
From here, the story is in our control.
Ważne, żebyś nie zmarnował takiej okazji.
How important we mustn't squander the opportunity.
Żebyśmy nie zmarnowali. No dobra, nie marnujemy.
In fact, I believe I need a minute to think here.
W zasadzie chyba potrzebuję minuty na zastanowienie.
Just walk in circles for a minute.
Połaź sobie w kółko przez minutę. Okej.
Okay, so I know that each door has to lead somewhere, which means that somewhere the place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here.
La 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 la. Wiem, że każde drzwi do kogoś prowadzą, co oznacza, że z miejsca, do którego próbujemy dostać, prowadzą drzwi do tego właśnie pomieszczenia. Na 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 na.
And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin.
Co oznacza, że nasz cel to lustrzane odbicie odwrotności pochodzenia tych drzwi.
So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going?
Bardzo dobrze, narratorze, nie rozumiem twoich egzystencjonalnych rozważań.
And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one.
Więc od prawej, zadajemy sobie, skoro odpowiedź tak, drzwi po prawej muszą być prawidłowe, kolejne zwycięstwo logiki, choć nasze przeznaczenie czeka.
Another victory for logic.
Dobra.
Come, Stanley, our destiny awaits.
Aż mi się język już plącze, słuchajcie. Ja już nie wiem, co ten narrator w ogóle tutaj pisze. Idziemy w prawe drzwi. The Confusion Ending.
Oh, what's this?
Co to?
A confusion ending.
Zakończenie dezorientujące?
You're telling me that's what this is?
Chcesz mi powiedzieć, że to było to? Jedno wielkie zakończenie?
It's all one giant ending?
Mamy zaczynać grę od początku?
And we're supposed to restart the game eight times?
Że jak 8? 8 razy?
That's really how all this goes?
Tak ma być?
It's all determined?
Tak zostało to określone?
So now, according to the schedule, I restart again.
Więc teraz zgodnie z harmonogramem restartuję jeszcze raz i co?
Then what? Am I just supposed to forget?
Mam o tym wszystkim zapomnieć?
Well, what if I don't want to forget?
A co jeśli ja nie chcę zapomnieć?
My mind goes blank simply because it's written here on this thing, wall.
Mam stracić pamięć, bo tak zostało napisane w tym czymś? Na ścianie?
Well, who consulted me?
Chwila.
Why don't I get to decide?
Narrator...
Why don't I get a say in all of this?
Ile tu jest chwila zakończeń? Który to jest zakończenie?
Is it really? No, it can't be. I don't want it to be. I don't want the game to keep restarting.
Find office...
I don't want to forget what's going on.
Chwileczkę. Który to jest?
I don't want to be trapped like this.
Na końcu zakończenia jest...
I won't restart the game.
Giniemy.
I won't do it. I won't do it.
Nie zrestartuję gry, nie zrobię tego, nie zrobię tego, nie zrobię tego.
I won't do it. And the timer stopped?
Zegar zatrzymał się? Czy to znaczy, że udało nam się?
Does that mean, did we do it? Did we break the cycle?
Przerwaliśmy cykl?
The, whatever it is that made this schedule?
Zepsuliśmy to coś, co ustaliło ten cały harmonogram?
How would we even know? Will someone come for us?
To jest bardzo, bardzo dziwne.
Will something happen?
Czy ktoś po nas przyjdzie? Coś się stanie?
So, okay.
Więc... Okej.
I guess now we just wait. You know, I suppose in some way that this is a A kind of story, wouldn't you agree?
Teraz chyba musimy czekać. Więc wiesz, w pewnym sensie to jest chyba jakaś opowieść, zgadzasz się?
I'm not quite sure if we're in the destination or the journey, though they're always saying that life is about the journey and not the destination.
Nie jestem pewien, czy jesteśmy już u celu, czy to nadal podróż, ale mówią, że nie chodzi o to, by złapać króliczka, ale by go gonić.
So I hope that's where we are right now.
I mam nadzieję, że to właśnie robimy. Dowiemy się tego, prawda?
We'll find out, won't we?
W końcu.
Eventually. Well, in the meantime,
W międzyczasie, jeśli... No cóż, czy to koniec tego zakończenia, czy jak wyjdę, to znowu coś się pojawi? Uwaga!
all of his co-workers were gone. What could it mean?
Nic się nie stało, narrator stracił pamięć i wszystko jest po staremu.
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
Ale słuchajcie, teraz pojawia się kolejny problem. Pojawia się taki problem, że mieliśmy pójść na zakończenie z kontrolą umysłu i mieliśmy to robić od ostatnich chyba 10 czy 15 minut. Tyle, że nie zrobimy tego dzisiaj w odcinku, bo przez to głupie zakończenie z głupią linią wszystko nam się rozjechało, odcinek trzeba skończyć, więc w kolejnym odcinku zrobimy to, co zapowiadałem od 15 minut, że zrobimy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, bo tutaj naprawdę z odcinka na odcinek dzieją się coraz bardziej porypane rzeczy. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Myślę, że jeszcze jeden odcinek z tej serii zrobimy. W kolejnym odcinku podejrzewam, że już zrobimy wszystkie zakończenia, które się dało, bo mam wrażenie, że już skończyliśmy całkiem sporo tych zakończeń. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!
Stanley stood for